Pomóż swojemu dziecku w uzyskaniu wiedzy dotyczącej seksualności, własnego ciała oraz zdrowych zachowań seksualnych. Rozmowa na ten temat może się wydawać trudna, ale będzie odgrywać ważną rolę w ochronie Twojego dziecka przed wykorzystaniem seksualnym. Dziecko powinno dowiedzieć się, czym są intymne części ciała i jak je nazywać. Jaki rodzaj dotyku jest właściwy, a jaki nie. Zadbaj o to, żeby informacje, które przekazujesz dziecku, były pozytywne. Dziecko powinno być dumne ze swojego ciała, nie wstydzić się go. Powinno także wiedzieć, że jego ciało należy wyłącznie do niego i nikt nie ma prawa dotykać go, gdy ono nie ma na to ochoty. Powiedz swojemu dziecku, że ma prawo odmówić zrobienia czegoś, co wydaje mu się niewłaściwe albo wzbudza w nim lęk. Podkreśl, że powinno bez wahania mówić o każdym zdarzeniu, które wywołało w nim negatywne emocje. Wyjaśnij dziecku różnicę pomiędzy dobrymi a złymi sekretami. Pomóż mu zrozumieć, że dobrze jest zachować w tajemnicy na przykład plan zrobienia komuś niespodzianki, ale nie coś, co wzbudza w nim smutek, zawstydzenie lub niepewność. Podejmując z dzieckiem temat seksualności, nie skupiaj się wyłącznie na zagrożeniach. Mów mu o miłości, intymności i bliskości, które powinny być związane z tą sferą. Rozmawiaj z dzieckiem o sprawach związanych z seksualnością. Dzieci zaczynają zbierać informacje dotyczące seksu od swoich rówieśników, kiedy tylko pójdą do przedszkola lub szkoły. Informacje te często są nieścisłe i wyrażone wulgarnym językiem. Dlatego byłoby dobrze, gdyby o tych sprawach opowiedzieli dziecku jako pierwsi rodzice. Wykorzystuj naturalne okazje, które pojawiają się każdego dnia. Kąpiel, widok ciężarnej kobiety, przypadkowo zobaczona w telewizji naga osoba, spontanicznie zadawane przez dzieci pytania. To świetne okazje, by w naturalny sposób przekazywać informacje na temat seksualności. Rozmowa z młodszym dzieckiem może okazać się łatwiejsza niż wtedy, gdy dziecko będzie starsze, zwłaszcza u progu okresu dorastania. Jest niezwykle ważne, aby przede wszystkim rodzice sami wiedzieli, jakie zachowania seksualne w różnych okresach dzieciństwa są odpowiednie i normalne. Rozmowy na tematy związane z seksualnością są czymś zupełnie normalnym, ale w wielu osobach wywołują poczucie zawstydzenia lub zażenowania. Ważne zatem, by samemu być gotowym do poruszania tych zagadnień z dzieckiem. Zastanów się wcześniej, jaki obraz seksualności chcesz przekazać dziecku, jakie związane z tym wartości. Pomyśl także, jakiego słownictwa w zakresie seksualności chciałbyś uczyć swoje dziecko. Sięgnij po fachową literaturę. W bibliotekach i księgarniach możesz znaleźć dobre książki poświęcone tej tematyce. Poproś o radę lekarza, nauczyciela lub innego profesjonalistę zajmującego się dziećmi.
Od pierwszych lat życia dziecka buduj z nim relację otwartą i opartą na zaufaniu. Zawsze uważnie wysłuchaj jego lęków i obaw. Ucząc dziecko, że jego ciało należy wyłącznie do niego, też musisz się stosować do tego przesłania. Nie zmuszaj dziecka do znoszenia żadnej formy dotyku, jeśli nie ma na to ochoty, na przykład przytulania do krewnych podczas rodzinnych przyjęć. Nigdy nie stosuj kar fizycznych. One uczą dziecko, że osoba dorosła ma prawo naruszać jego ciało. Ucząc dziecko, jak chronić przed zagrożeniami, nigdy nie zapominaj, że to rodzice są odpowiedzialni za jego bezpieczeństwo, a nie ono samo. Nawet najlepiej przygotowane dziecko może okazać się bezbronne wobec przebiegłości dorosłych i złożoności zagrożeń. Czuwaj nad tym, z jakimi dorosłymi dziecko ma kontakt i czy bezpiecznie spędza czas.